Drodzy, pozdrawiam z łazienki polskiego Polaka, moi drodzy. Jak niektórzy z Was wiedzą, ostatnio parę dni temu wykonywaliśmy testy testów z Biedronki, moi drodzy, na COVID-a. No i okazało się w tych testach, że pomidor malinowy z Biedronki, moi drodzy, przeszedł zakażenie koronawirusem. Dlatego postanowiłem iść dalej i sprawdzić kolejne podobne tego typu testy, moi drodzy. Tym razem to są testy ciążowe, moi drodzy. Już je tutaj wypakowałem, przygotowałem trzy testy ciążowe, moi drodzy. Nie znam się na testach ciążowych, moi drodzy. No oczywiście wiadomo z jakich względów. Zamówiłem takie trzy testy, moi drodzy, w internecie. One przyszły, przyjechały pięknie kurierem, moi drodzy. No i mam tutaj ulotkę, przeczytałem sobie, moi drodzy, ulotkę, jak obsługiwać te testy. Mamy trzy testy i postanowiłem je skontrolować, stestować, bo są tutaj oczywiście klinicznie, medycznie potwierdzone, super czułe testy ciążowe, że tylko ciąże wykrywają i tak dalej. I na trzech różnych składnikach, moi drodzy, a mianowicie pomidor malinowy, ten co przeszedł zakażenie koronawirusem z Biedronki, moi drodzy, na ostatnim teście. Sok z buraków, z polskich buraków, moi drodzy. Zdjąłem tutaj opakowanie, żeby nie było, że robię reklamę. No i że ze względu na to, że zbliża się Wielkanoc, jest to symbol takich narodzin, moi drodzy, poniekąd ciąży, dlatego też stestujemy jajeczko. Na tych trzech rzeczach stestujemy te testy, moi drodzy, i zobaczymy, co one wykażą, tak? Także po kolei będziemy testować. Test polega na tym, że trzeba zdjąć tą osłonkę. Nie ściągałem ich jeszcze, moi drodzy, żeby po prostu się czymś tam nie zabrodziły, żeby wynik był wiarygodny, żeby nasze doświadczenie medyczne, moi drodzy, było naprawdę medyczne. No i mamy pierwszego pomidorka, moi drodzy. Upierdolę pomidorka. O. Ugryzę, moi drodzy, pomidorka malinowego, tego co przeszedł zakażenie koronawirusem, moi drodzy, ściągam z pierwszego testu. Bach, moi drodzy. I tu trzeba nasączyć ten. O, widzicie, nasączyć pięknie. I będę walił sokiem. Moi drodzy, nasączymy. A tutaj pięknie nasączymy w tym pomidorze, zobaczcie. O, pięknie nasączyliśmy. Myślę, że jeszcze trochę wyciśniemy soku, a co, kurwa, nie będziemy żałować. <laughs> Żeby było doświadczenie medyczne, moi drodzy. Mamy pierwszy test. On się chyba nasączył. I zobaczymy, moi drodzy, co on wykaże. Mamy pierwszy, walimy drugi test, moi drodzy. Odkładam pomidorka z Biedronki malinowego. Otwieramy sok buraczkowy, moi drodzy. Mamy kolejny test i zamoczymy w tym soku buraczkowym, kurwa. O, pięknie. Jest namoczone, moi drodzy. Pięknie. Drugi test będzie sprawdzany. No i, moi drodzy, trzeci test teraz. Jajeczko. Zbijemy, później je zużyjemy. O, proszę bardzo. Jajeczko jest. Ściągam i moczymy w tym jajeczku, moi drodzy. A tutaj. Tak pięknie.
I mamy, moi drodzy, zamoczone w jajeczku. No i musimy oczekiwać, moi drodzy, na wynik testu. Tam pisało, że od minuty do 4 minut, moi drodzy, na ten wynik testu trzeba oczekiwać, moi drodzy. Także będziemy sobie pięknie oczekiwać i wracamy za 4 minuty. No, moi drodzy, 4 minuty minęły, odczekaliśmy tutaj, zbadaliśmy, moi drodzy, i niesamowite, kurwa, wnioski z tego wyciągaliśmy. No, mianowicie, patrzcie, zobaczcie, jajeczko, kurwa, no nie ma nic, moi drodzy, jajeczko nie jest w ciąży, mimo że to jest symbol narodzin i w ogóle tak zwane, ale jajeczko nie. Burak, moi drodzy, pięknie tutaj zabarwił, ale też nie jest w ciąży. A proszę zobaczyć, o, zajebiście, co? Pomidor, kurwa, <laughs> wychodzi, <laughs> że jest w ciąży. No ja pierdolę, moi drodzy, pomidor jest w ciąży. Malinowy z Biedronki, kurwa, niesamowity ten pomidor jest, moi drodzy. Co tu powiedzieć? No kurwa. Te pomidory malinowe z Biedronki to mają jakieś niesamowite moce i covida przychodzą i w ciąży są. Dlatego ja taki zdziwiony rano byłem, jak wstałem, patrzę, a tam pomidory, moi drodzy, rano kupiłem normalne, duże, a rano wstaję, obok małe koktajlowe leżą. Ja mówię, o co chodzi, kurwa. Test przeprowadzony medycznie, moi drodzy, i tyle. Pozdrawiam.